Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Tak jak mówię, dlaczego ta strona rynku ma być uboższa? Dość, że mamy tylko samą wieżę ratuszową bez ratusza, no to chociaż mamy drugi pomnik Mickiewicza. A dlaczegoż by nie?
Bardzo mi się to podoba. Słyszałam o tej akcji, nawet specjalnie się tu pojawiłam, żeby to zobaczyć i faktycznie jak ktoś nie zna Krakowa, to może się wręcz pomylić, czy to jest ten właściwy pomnik.
Dlaczego drugi pomnik? No myślę, że to już czas na to, żeby słynny Adaś miał wreszcie towarzystwo i miał bliźniaka, bo to jest chyba najważniejsze. Ten pomnik jest łudząco podobny do oryginału i właściwie niektórzy się zastanawiają, czy oryginał jeszcze tam stoi.